Cześć, tu Krzysiek z podcastu Oferteo, najlepsi w swoim fachu. Dziś gościmy Pawła Pieszaka, założyciela i właściciela firmy Home Renovations, zajmującej się remontami od A do Z. Porozmawiamy o branży, trendach, wyzwaniach i podpytamy o porady dla potencjalnych klientów. Czas zacząć rozmowę o transformacji domów i mieszkań. Zapraszam. Cześć Pawle.
Cześć Krzyśku.
Słuchaj, opowiedz nam trochę o sobie, jak zaczęła się twoja przygoda z branżą remontowo-budowlaną.
No to możemy zacząć od tego, że moja przygoda z branżą remontowo-budowlaną zaczęła się już od młodych lat, gdy byłem takim małym smykiem, zawsze pomagałem tacie przy różnych takich remontach, przy różnych takich pomocach i po prostu widziałem, jak z niczego powstaje coś i po prostu zaimponowało mi to. No i później z czasem zacząłem się sam tego uczyć, poszłem do szkoły zawodowej jako monter instalator urządzeń sanitarnych i grzewczych i tak się później rozpoczęła moja kariera, zaczęły się pierwsze prace, pierwsze wyzwania, a później otworzyłem własną firmę i zacząłem działać już na własną rękę jako firma Home Renovations.
Mhm. A powiedz mi, ile już w takim razie jest na rynku ta firma?
Ogólnie firma na rynku jest siedem miesięcy, a ja na rynku jestem od szesnastego roku życia.
Czyli postanowiłeś sformalizować to, nadać temu jakąś nazwę, rangę i założyć firmę.
Tak, wbrew pozorom nazwa już istniała dużo wcześniej, ponieważ planowałem najpierw stworzyć markę, wybić tą markę, swoje logo, a później dopiero spróbować otworzyć tą firmę, aczkolwiek zaczynałem w bardzo trudnym okresie, ponieważ ja zacząłem tą firmę podczas gdy koronawirus przyszedł do nas. To był bardzo trudny okres i w tym okresie praktycznie zaczynałem tą swoją działalność, przygodę i nie powiem, bardzo trudny start był, ale dzięki mojej wytrwałości podołałem temu i ta firma nadal istnieje.
Powiedz, czy możesz nam przybliżyć, jakie usługi i jakie projekty realizujesz dla swoich klientów w tym momencie?
Generalne remonty wykonujemy, praktycznie wykonujemy remonty od A do Z. Dosłownie nie ma rzeczy, które byśmy nie wykonali dla klienta. Ogólnie y, poczynając od hydrauliki po elektrykę, glazurnictwo, suche zabudowy, nawet byśmy byli skłonni postawić altanę, ponieważ samo wykształcenie mi pozwala na to, że mogę przerabiać wszystko, co związane z hydrauliką. Dodatkowe kursy pozwalają mi na przerabianie całej instalacji elektrycznej i również resztę kursów pozwala mi na wykonywanie reszty prac. Także ogólnie jesteśmy w stanie klientowi wykonać wszystkie prace, które by chciał.
Czyli to, że potraficie przeprowadzić pracę od A do Z, jest jak najbardziej poparte.
Tak, oczywiście. Ogólnie tak jako mi w firmie, wchodząc na mieszkanie i robiąc od A do Z jest o wiele lepiej niż wchodząc i na przykład robiąc poszczególne elementy. Dlaczego? Ponieważ wtedy mam pole popisu i mogę się wykazać w stu procentach, pokazać, wykazać się, pokazać moje umiejętności, co ja potrafię, jak ja to wykonuję i w sumie Później te polecenie idzie, ta praca już jest, bo klienci widzą ten trud, wysiłek. Z drugiej strony my to też również robimy z pasją, ponieważ po części to jest moje hobby, także ja tego nie traktuję tyle jako pracę, co jako przyjemność też.
Pawle, branża remontowo-budowlana jest bardzo konkurencyjna. Co wyróżnia Ciebie, Twoją firmę spośród innych na rynku?
Naszą firmę myślę, że będzie wyróżniało dokładność. A dlaczego dokładność? Ponieważ wchodząc na inwestycje, zawsze staramy się robić bardzo dokładnie. Sprawdzamy wszystko po kilka razy, jak i również nasze motto nam pomaga. Twoja wizja staje się rzeczywistością. A dlaczego? Ponieważ wchodząc na czas realizacji naszej budowy, staramy się tak wykonać wszystko, żeby dosłownie odwzorować nasz projekt.
Słuchaj, masz z pewnością wiele doświadczeń z pracy z klientami, w prowadzeniu firmy, ale jakie porady miałbyś dla potencjalnych klientów, którzy planują remont swojego domu bądź mieszkania? Jak się do tego przygotować, czego unikać?
Ogólnie moje rady dla potencjalnych klientów to jest unikanie firm niezarejestrowanych. A dlaczego? Ponieważ wtedy nie mamy gwarancji i w tych czasach jest mnóstwo oszustów. Dużo jest pseudofirm, które przychodzą, uzgadniają, biorą zaliczki i znikają. To jest jedna z najważniejszych rzeczy. Później kwestia kosztów. Dobrze mieć jest fachowca, który wykona wszystko od A do Z. Dlaczego? Ponieważ wtedy nie tracimy bomby pieniędzy na innych fachowców, bo każda firma, każdy fachowiec, który przychodzi, to liczy sobie jakąś swoją stawkę, a firmy, które wchodzą, robią wszystko od A do Z, to wtedy ta cena jest zupełnie inna, niż by każda firma weszła niezależnie. Również mogę potencjalnemu klientowi doradzić to, że brać wszystko na swój rozum oczywiście, ze względu na to, ponieważ dużo inwestorów myśląc, wchodząc w internet i myśląc, że odwzorowanie na przykład zdjęć z Pinteresta to się tak samo uda, trzeba brać wszystko na, na swój rozum i też na przykład moja rada jest nigdy nie trzymać się jednej firmy, jednego, jednego fachowca, tylko zawsze brać porady u kilku firm. A dlaczego? Ponieważ wtedy klient ma porównanie, porównanie ma ceny, porównanie projektu, porównanie pracy i to też jest jakaś tam zasadnicza rzecz, którą zawsze polecamy klientowi.
Widzę, że masz wiele zadowolonych klientów i pozytywnych opinii. Jakie są najważniejsze czynniki, które przyczyniają się do właśnie Twojego sukcesu?
Jednym najważniejszym czynnikiem jest to, że nigdy nie poddajemy się w pracy. Zawsze wbrew trudnościom, wbrew bardzo dużym wyzwaniom dążymy do tego, by wykonać daną usługę.
Słuchaj, przez lata pracy w branży remontowo-budowlanej z pewnością spotkałeś się z różnymi wyzwaniami. Czy mógłbyś się podzielić jakąś ciekawą historią związaną z realizacją projektu dla klienta?
Tak, oczywiście. Przez ten cały czas, który działamy, największym naszym wyzwaniem to był apartament w Trójmieście. A dlaczego był wyzwaniem? Ponieważ to była jedna taka dłuższa delegacja, ponieważ my pochodzimy z Bydgoszczy, to było w Trójmieście. Tam mieliśmy trzysta metrów prawy domu. To w sumie był ogólny bardzo duży projekt, bardzo duże wyzwanie. Oczywiście się z początku baliśmy tego projektu, ponieważ to była konstrukcja drewniana, którą musieliśmy praktycznie od środka rozebrać do gołego szkieletu i wszystko zrobić prawidłowo, tak jak powinno być, z wypełnieniem wełny, folii paroizolacyjnej, podwójnej płyty. Mnóstwo było problemów z elektryką, z hydrauliką i to było jedne z największych wyzwań, ponieważ spędziliśmy tam na tej pracy ponad siedem miesięcy. W sumie inwestorów też również bardzo dobrze poznaliśmy w tym czasie, ale to było naprawdę mega, mega wyzwanie, bo robiliśmy mnóstwo rzeczy, których na przykład nigdy w życiu nie robiliśmy, tak jak na przykład ze stolarki związane z drewnem, jakieś tam podwieszane sufity drewniane, nigdy w życiu takich rzeczy nie robiliśmy, ale również się podejmowaliśmy i myślę, że to było jedne z największych wyzwań, bo to była pierwsza praca, w której spędziliśmy siedem miesięcy i to jeszcze w delegacji.
Czyli nieważne skąd będzie inwestor, ważne, żeby zrobić to, co chce klient, to jesteś w stanie pojechać w każdy zakątek Polski.
Tak, oczywiście jesteśmy w stanie pojechać, bo my na przykład jako firma nigdy w życiu, przenigdy nie segregujemy klientów, inwestorów podług ich, przypuśćmy, dochodu, podług ich tam statusów życiowych, tylko my po prostu traktujemy wszystkich inwestorów równo. Każdy klient jest dla nas równym klientem i ogólnie my lubimy takie wyzwania, ponieważ wszystko to, co nowe, co wprowadza nam na przykład klient, to my się tego uczymy i zakres naszych prac się zwiększa. I oczywiście przy pierwszym na przykład takim remoncie stawki też nie były jakieś potężnie duże, żebyśmy mogli sobie tam szestać pieniędzmi, tylko po prostu podjęliśmy się za troszeczkę mniejsze stawki po to, żeby zobaczyć, czy uda nam się te wyzwanie spełnić. Ale oczywiście udało się, ponieważ byliśmy u klienta po pół roku. Oczywiście kontynuowaliśmy mu pracę, na dole robiliśmy mu łazienkę i klient był niesamowicie zadowolony. Praktycznie po zakończeniu pracy nawet nam oferował pozostanie w Trójmieście i żeby kontynuować wśród jego bliskich, wśród jego znajomych, żeby tam zamieszkać w tym Trójmieście, bo jak on wspominał, że ciężko jest tam z dobrymi fachowcami, a tu potrafiliśmy z drugiego praktycznie ze środka Polski na drugi koniec Polski przyjechać po to, żeby mu to wyremontować.
Pawle, powiedz mi, jak twoja firma wykorzystuje media społecznościowe do promocji swoich usług i nawiązywania relacji z klientami?
Głównie nasza firma wykorzystuje media społecznościowe, dzięki temu zdobywamy nowe kontakty i również możemy pokazać klientowi naszą pracę, ponieważ mając potencjalnego klienta, który chce skorzystać z naszej usługi, my wysyłamy mu nasze social media, tak jak na przykład Instagram, Facebook czy tam TikTok. Wtedy klient może zobaczyć, jak nasza praca wygląda, jakie są efekty tej pracy, ponieważ my na tych social mediach przedstawiamy wykonanie pracy w trakcie, po i w sumie klient wtedy widzi naszą firmę, nasze zaangażowanie, aczkolwiek social media, tak jak teraz, w tych czasach ma bardzo duży wpływ jak na naszą firmę, ponieważ nie tylko korzystamy z tego jako robiąc sobie reklamę, jak i również dostajemy innych firm tak zwane podarunki za promowanie jakiejś reklamy, za promowanie jakiejś marki, oczywiście której używamy na co dzień, jesteśmy z niej zadowoleni i przedstawiamy to szczerze, bo my jako firma nie wymuszamy od siebie jakiegoś produktu, który będziemy reklamować, że jesteśmy zachwyceni tym produktem, tylko po prostu mówimy szczerze o danym produkcie. Jeżeli nam się dany produkt podoba, ten produkt przedstawiamy. Jeżeli nam się produkt nie podoba, też również wystawimy opinię na ten produkt. Ale dzięki temu zdobywamy więcej klientów, mamy większe możliwości i nie ukrywając, zdobywamy większą wiedzę.
A czy możesz się podzielić jakimś konkretnym przykładem, jak media społecznościowe pomogły Ci w zdobywaniu nowych klientów bądź zwiększaniu świadomości marki?
Yy, tak, oczywiście. Miałem taką sytuację, gdy zaczynałem ze social mediami, wstawiłem jedno takie nagranie, które przedstawia początek mojej pracy, jak to wygląda, jak jest w trakcie realizacji i wtedy jeden z moich obserwujących tiktokerów, można powiedzieć, obejrzał to nagranie i skontaktował się ze mną i bardzo zachwycony był tą pracą i chciał y, zacząć współpracować ze mną, żebym mu zrobił małą, zwykłą, prostą łazieneczkę i dzięki temu, że już mój inwestor, który wykonałem mu tą łazienkę, przekonał się do mnie, do tego, jak ja wykonuję i nie powiem, bo współpraca super przebiegła z danym inwestorem, który wziął mnie właśnie z tego TikToka i nie ukrywam, że to był jeden z nielicznych inwestorów, który był bardzo zadowolony, wystawiał mnóstwo pozytywnych opinii. Nawet po zakończeniu pracy dodatkowe jakieś tam prace się znalazły. Praktycznie to jest taki inwestor, który naprawdę szczerze i sumiennie wystawi opinię mojej firmy, bo praktycznie był na co dzień w tej pracy. Praktycznie projekt łazienki wspólnie ustalaliśmy. W trakcie realizacji danych ścian zmienialiśmy wspólnie, ustalaliśmy wszystko. Także powiem, że duży, duży miało wpływ właśnie podług jednego klienta i nie ukrywając to, że dodatkowo zajmujemy się tak zwanym majsterkowaniem. Sami sobie różne takie rzeczy przerabiamy i tym podobne. I dzięki temu też zdobywamy jakichś potencjalnych klientów na produkty, które my przerabiamy, aczkolwiek możemy pomóc przerobić te produkty.
A powiedz mi w takim razie, czy zdarzyło Ci się otrzymać jakieś właśnie ciekawe projekty lub pomysły od klientów, którzy znaleźli Twoją firmę właśnie poprzez media społecznościowe?
Dostawałem projekty od inwestorów, dostawałem pomysły, ponieważ miałem na przykład taką sytuację, że z innymi inwestorami mieliśmy dylemat, jak usytuować płytki w łazience. Oczywiście wystawiając na social mediach i obserwujący, ludzie, którzy tam mnie obserwują na tych social mediach, pomogli nam, sami z siebie dawali nam radę, oczywiście inni fachowcy, jak jacyś tam projektanci, zwykli ludzie wystawiali swoje opinie na temat tej pracy i dzięki temu bardzo dużo nam to pomogło, jak możemy zobaczyć, zupełnie dostrzec coś nowego, co praktycznie nawet byśmy nie wpadli na to, ponieważ każda osoba ma inny pomysł, inny projekt i dzięki temu nie ograniczamy się umysłowo czy wizją, nie ograniczamy się względem wykonywania prac, ponieważ myślę, że każda osoba, która zobaczy dane zdjęcie, mamy prośbę o zmiany, wtedy każdy ma swoją wizję i wtedy my pogłębiamy i zwiększamy swoją umiejętność tej wiedzy, wizualizacji i to jest bardzo duży plus tego.
Powiedz mi, jakie miałbyś rady dla innych przedsiębiorców z branży, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z mediami społecznościowymi? Jak mogą wykorzystać te narzędzia dla rozwoju swojego biznesu?
Ja, ja jako wykonawca bym miał taką radę, że każdy świeży, każdy młody wykonawca, korzystając z mediów społecznościowych, ja bym sobie na jego miejscu założył Instagram, TikTok, wrzucał jak najwięcej prac, jak najwięcej zdjęć swojej, swojej pracy i oczywiście korzystając też z takich stron jak i Oferteo, tam również może rozwinąć swoje skrzydła, yy, może znaleźć potencjalnych klientów, tam będzie miał swoje pierwsze opinie. Także można powiedzieć, to też zaliczamy do mediów społecznościowych yy, tą stronę Oferteo, ponieważ ja nie ukrywam, sam jak zaczynałem, korzystałem z tej strony i można powiedzieć, dzięki temu jakoś też wybiłem się w górę tak, że praktycznie doszłem do takiego stopnia, że ja sam sobie mogę tych klientów wybierać i nie muszę się prosić o pracę, bo klienci potrafią czekać nawet i do pół roku za moją pracą. Po prostu trzeba mieć ten punkt zaczepienia, a tym punktem zaczepienia, myślę, w tych czasach jest internet. Nasze zdjęcia, praca, social media. Nie musi być tego mnóstwo. Wystarczy zwykłe, proste zdjęcia, jak my wykonujemy pracę albo podczas pracy i myślę, że to w zupełności wystarczy.
A czy na tą chwilę jesteś w stanie powiedzieć, jaki procent klientów właśnie stanowią klienci z Oferteo?
Praktycznie sto procent klientów mam z jako dla siebie, bo ja mam dwie brygady. Jako dla siebie mam sto procent klientów z polecenia, ale z Oferteo mamy prawie pięćdziesiąt procent klientów, mamy pięćdziesiąt procent ofert, a z Oferteo wtedy korzystamy, kiedy mamy przestoje pomiędzy pracami. Na przykład wykonujemy jakąś pracę i stwierdzamy, że jesteśmy w stanie jeszcze dodatkowo wziąć jakąś usługę i wtedy korzystamy z Oferteo. Oczywiście mamy taką bardzo sympatyczną panią, która nam pomaga w tym wszystkim i wtedy korzystamy z Oferteo i nie ukrywam, to wbrew pozorom wykupienie tych punktów to nie jest jakiś tam koszt podług tego, co potrafimy zarobić, ponieważ przykładowo robimy y, remont jakiegoś pokoju i mamy przestój, bo tam muszą nam gładzie wyschnąć, bo muszą nam posadzki wyschnąć. W międzyczasie możemy sobie złapać poprzez Oferteo małą pracę i wtedy zapełnimy sobie tą lukę i jeszcze wpadnie dodatkowy pieniądz, dodatkowy klient i dodatkowe polecenie.
Czyli Oferteo to jest doskonałe narzędzie do tego, żeby gdzieś załatać te dziury w terminarzu, żeby znaleźć dodatkową fuchę i nie mieć pustych, że tak powiem, przebiegów.
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Oferteo jest, można powiedzieć, nie tylko stroną do zapełnienia luk, ale dla do dużej ilości firm jest potencjalną stroną, którą łapią tych klientów, ale powiem wam, że z drugiej strony Oferteo, wiecie, czym się najbardziej wyróżnia i co najbardziej mi się podoba? Że klient, nie widząc nas, może nam wystawić szczerą opinię naszej pracy. To jest moim zdaniem przepiękne, ponieważ jeżeli coś wykonamy nie tak, klient śmiało napisze o naszej pracy, że coś było nie tak. Jeżeli klientowi się podoba, to wystawi nam szczerą opinię. I to jest, można powiedzieć, chyba najlepsze z całej tej naszej strony tutaj, z tej Oferteo, że nie jesteśmy do końca anonimowi, klienci również nie są, ale wtedy nie muszą patrzeć nam w twarz, żeby wystawić opinię, a najlepiej to jest wystawić opinię, jeżeli kogoś nie widzimy i można powiedzieć, dzięki temu zdobywamy potencjalnych kolejnych klientów.
Tak zbliżając się ku końcowi, czy mógłbyś podsumować trzy kluczowe rzeczy, które chciałbyś, żeby nasi słuchacze zapamiętali o tobie i twojej firmie?
To jest moje motto, twoja wizja staje się rzeczywistością. Drugą rzeczą będzie to, że wykonujemy każdą pracę z pasją i wykonujemy każdą pracę tak, jakbyśmy dla siebie wykonywali i to nam bardzo dużo pomoże. A w sumie trzeciego to ja nie mam.
I w tych dwóch dużo powiedziałeś. Zadając takie standardowe nasze pytanie, które pojawia się w podcastach, powiedz mi, co zainwestowałbyś dziesięć tysięcy złotych?
Teraz na ten czas, gdy mam już firmę rozwiniętą, co bym zainwestował w dziesięć tysięcy złotych? Na pewno bym zainwestował albo w sprzęt, żeby rozwinąć ten sprzęt, żeby sobie ułatwić pracę, albo w rozwój osobisty, ponieważ rozwój osobisty bardzo dużo nam pomaga przy wykonywaniu prac, bycie tym szefem, jak zarządzać firmą. Także nie jest to jakaś gigantycznie duża kwota do rozporządzenia, aczkolwiek można ją porządnie zagospodarować tak, żeby starczyła i na sprzęt, i na rozwój osobisty.
Mhm. To w takim razie w co zainwestowałbyś milion?
O, jeżeli bym miał milion, to już wtedy bym zupełnie uderzył w inny punkt, ponieważ z perspektywy wykonawcy, osoby, która robi remonty, zainwestowałbym w mieszkania, które bym wyremontował i bym albo wynajął, albo sprzedał, ponieważ w tych czasach to jest bardzo dobry interes, a z moimi umiejętnościami jestem w stanie z najgorszej ruiny zrobić coś pięknego.
Bardzo dobry pomysł. To powiedz mi jeszcze, czego mogę ci życzyć?
Hmm, czego możecie mi życzyć? Rozwoju firmy, żeby to wszystko coraz prężniej szło do przodu i coraz większa, jakby to powiedzieć, marka powstawała, bo głównie dążymy do tego, żeby moja firma Home Renovation rozwinęła się tak, żeby praktycznie każdy o tej firmie usłyszał i żeby każdy miał jak najlepszą opinię względem tej firmy.
To właśnie tego ci życzę. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Dzięki, cześć.
Miłego.
A wszystkich słuchających zachęcam do subskrypcji naszego podcastu zarówno na YouTubie, jak i platformach streamingowych. Do usłyszenia już wkrótce.